Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym naszym czytaniu energii dnia codziennego. E, jak zawsze karty zostały potasowane, przygotowane i rozłożone z najwyższą atencją i intencją dla naszego dobra. E, bardzo miło mi jak zawsze Was gościć u siebie o tak wczesnej porze. E, bardzo dziękuję za Waszą obecność. <clears throat> Bardzo proszę o komentowanie, e, lajkowanie i subskrybowanie mojego kanału, abym mógł e, na bieżąco e, przy, oferować Wam, przychodzić z naszymi e, codziennymi spotkaniami, byście byli no, po prostu na bieżąco. Dobrze, aby nie przedłużać, <clears throat> zapraszam do wysłuchania energii i wysłuchania tego, co nam podpowiadają, czym mogą być nam pomocne. Najpierw może karty tarota, a może dzisiaj tutaj jakoś tak blisko. Proszę. Słońce, karta Słońce. Cóż, cóż mówi nam karta Słońce? To przede wszystkim męska, <clears throat> silna energia. To informacja o człowieku, który ma pełną świadomość, ma decyzyjność. To, co księżyc mógł nam przekłamywać, naginać pewną rzeczywistość, troszeczkę mamić. Słońce jakby nadaje blasku, nadaje prawdziwości, nadaje słuszności, nadaje kierunku i siły mocy sprawczej. Często karta <clears throat> Słońce mówi nam o przewodniku duchowym, osobie bardzo silnej, stanowczej, dowodzącej, o osobach, o duszach i zawodach artystycznych, ale też i kierowniczych. Jest to wysoka świadomość, duży, duża doza tolerancji i, i, i pokory, ale i świadomości i energicznego, mocnego działania. Także myślę, że karta doładuje nas swoją energią i wskaże nam odpowiednie cele i kierunki do naszego osobistego działania. Tego Wam życzę.
Przejdźmy teraz do czytania energii minerałów. Zobaczymy, z jakimi energiami dzisiaj będziemy się e, iść przez dzisiejszy dzień, jakie będą nam pomocne czy potrzebne. O, no może dzisiaj tutaj. <clears throat> Kwarc różowy. Delikatność. No tak, kwarc różowy jest bardzo mm, pięknym minerałem, bardzo delikatnym, takim uczuciowym i też wspomaga i jakby kieruje układem właśnie krwionośnym i sercem. Wspomaga dokrwienie naszego serca, wzmaga jego pracę, wzmaga odpowiednie natlenienie, dotlenienie zarówno komórek serca, jak i komórek ciała. Wspomaga <clears throat> przy wszelkich jakby dolegliwościach układu krążeniowego, reguluje pracę naczyń, wzmacnia ich ścianki, nadaje elastyczności, zapobiega zawałom, wspomaga również przy leczeniach, jeżeli już takie sytuacje nas spotkały, właśnie mamy problem z sercem, no to jak najbardziej energia kwarcu różowego będzie nam pomocna i, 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 i potrzebna. Przyspiesza również gojenie się ran związanych właśnie z kwestiami niedokrwiennymi. Mogą być to na przykład przypadłości choroby naczyń krwionośnych, łagodzenie efektów tak zwanych zimnych rąk czy zimnych stóp. Pomaga, łagodzi i wspomaga nas w leczeniu stanów z żylakami. Jest minerałem, który również daje nam więcej pewności siebie, uwrażliwia na piękno, pokazuje jakby uroki tego naszego życia i takiego fizycznego i duchowego. Jest pomocny jakby w leczeniu tak zwanego złamanego serca, czyli po, po różnych rozstaniach. Uwrażliwia nas, tak jak powiedziałem, na piękno, ale też i daje nam większą pewność siebie. Pokazuje, że jesteśmy piękni, tacy jacy jesteśmy, umożliwia nam jakby docenienie własnych wartości. Też działa wspomagająco w leczeniu stanów depresyjnych, stanów lękowych. Położony blisko naszego łóżka pomaga nam w regularnym, dobrym śnie, takim dającym nam odpoczynek, rozluźnienie, relaks. Jest niezastąpiony w niwelowaniu i pomaga nam jakby pozbywać się koszmarów sennych. Także w tej kwestii również jest nam bardzo, bardzo pomocny i, i, i przydatny.
Tak jak powiedziałem, wspomaga układ krążeniowo-oddechowy i jego energia jest taką delikatną, ale intensywną energią dla naszego i umysłu, i ciała. Dedykowany jest głównie osobom spod znaku byka i wagi. Współpracuje najlepiej z czakrą serca, a oczyszczamy go pod bieżącą letnią wodą lub w towarzystwie hematytów, a energetyzujemy go kładąc na kryształach. Także tyle energii minerałów. Jak zawsze zobaczmy jeszcze, co podpowiedzą nam, jaką energią będą się opiekować, jaką będą nam pomocne karty właśnie opiekuńcze. <clears throat> Miłość. Proszę, jak pięknie, do kwarcu, do słońca. Świadomość. I ostatnia, wybór. Miłość. Jak już niejednokrotnie powiedziałem, jest to najpiękniejsze, najczystsze, najwyższe uczucie. Czy do samych siebie, o którym trzeba zawsze pamiętać, czy do a, nam bliskich i do istot innych, czy do zwierząt. E, jest to czysta, e, najsilniejsza energia dobra, spokoju, nadziei, miłości, pokory i wybaczenia. Wybieraj drogę miłości. Pozwól, by twoja miłość stała się potężną siłą wiodącą ku lepszemu. Tak, bo miłość wiedzie nas do wyższych eh, partii naszej świadomości, do odebrania, do odbierania nas samych i kierunkuje nas do działania w dobru dla nas samych i innych. Piękne uczucie. Świadomość. <clears throat> Świadomość własnego ciała, własnych ułomności, własnej dumy, pokory i świadomość również wyższa. To praca nad sobą, to praca z energiami wyższymi, to praca również u tak zwanych podstaw. Umacniaj świadomość chwili obecnej. Sens życia, który poszukujesz, tkwi w teraźniejszości. Tak, należy obserwować świat dookoła. E, mówi się, utarło się mówić, czytaj znaki, ale to prawda. E, interpretuj je i świadomie dokonywuj, dokonywuj wyborów e, własnych mm, osiągnięć czy celów, które sobie założyłeś. Bardzo istotne, być świadomym.
I wybór. Kolejna energia, która mówi o możliwościach, o tym, że to nas ukierunkowuje. E, oczywiście bardzo dobrze jest mieć wybór. To my jesteśmy kreatorami własnej świadomości, własnych możliwości, własnego świata. Pamiętajmy również, że wybór mm, daje nam pewne możliwości postrzegania i zachowania. Pamiętajmy również, że tak naprawdę nic nie jest nam dane na zawsze. Mamy zawsze możliwość wyboru. Nasza droga raz obrana nie musi być do końca drogą, którą będziemy podążać. Czasami sytuacje, czasami ludzie, czasami okoliczności się zmieniają i my również musimy zweryfikować nasz wybór. Rozważ ponownie swe zobowiązania. Masz prawo zmienić zdanie. No tak jak powiedziałem. Nic nie jest nam dane za zawsze. Niemniej jednak no, należy dokonywać dobrych i słusznych wyborów. I na koniec, jak zawsze, energia run. Zobaczymy, jaka będzie nam pomocną i opiekuńczą. Dzisiaj jest to runa romans. Runą romans opiekują się dwie planety, Wenus i Mars. To dwie jakby, spiecz, jakby dwie sprzeczności, e, męska i, i żeńska, ale też i sprzeczności, które nadają bieg, nadają sens, nadają rytm naszego życia. To z jednej strony różnice, ale z drugiej strony i też namiętność. To wyzwolony seks, to e, nasza mentalność na wyższym poziomie, to czerpanie przyjemności, to e, lot do działania, ale też również ostrzeżenia, bo tam, gdzie wielkie uczucia, gdzie wielka miłość, to jest możliwość też i jakichś niesnasek, jakichś um, kłótni, więc ostrzega nas przed tym. E, to runa, która uzdrawia zranione serca, daje nam chwilę wytchnienia, daje nam również poczucie wyższych wartości, kierunkuje na spełniony, dobry związek w poszanowaniu drugiej osoby, ale też i w poszanowaniu siebie samego. To czysta przyjemność i ta fizyczna, i ta duchowa. Że myślę, że dzisiaj energie naprawdę bardzo silne. Kochani, tyle na dziś. Życzę Wam, aby ten dzień był rozświetlony promieniami słońca. Korzystajmy z jego energii, z jego możliwości, z jego mocy. Działajmy, nie bójmy się, lśnijmy, bądźmy jak te gwiazdy sami dla siebie, a naszym świadomym wyborem Możemy czasami wskazać innym słuszne dla nich drogi, możemy być podpowiedzią lub kreatorem, chociażby na jakiś czas. Pamiętajmy tylko, że najważniejsza, może to zabrzmi banalnie, ale najważniejsza w naszym życiu jest miłość, poszanowanie drugiej istoty. Czasami miłość to też pozwolenie na to, aby ta osoba poszła własnym, wytyczonym szlakiem, niekoniecznie z nami. To jest przejaw najwyższej miłości. Kochać, kochać kogoś tak bardzo, aby móc, aby ta osoba mogła podejmować własne decyzje. Kwarc różowy dzisiaj. Energia tego minerału jest nam bardzo pomocną, uspokoi nasze nerwy, nasze emocje, nada rytm sercu, pozwoli zobaczyć piękno spadającej kropli deszczu nawet w najbardziej pochmurny dzień. Uwierzcie mi. I cóż, korzystajmy, cieszmy się, romansujmy, toż to wiosna. Szukajmy własnej e, bratniej duszy. Bądźmy, starajmy się być najlepsi dla naszych partnerów, partnerek, dla naszych najbliższych, bo to nas uskrzydla, nadaje dobry kierunek naszym wyborom w pełnej świadomości. Kochani, pięknie Wam dziękuję i do zobaczenia, do usłyszenia jutro.